Nazywam się Anna Mazur-Żur. Wraz z Krzysztofem Osadą będziemy głównymi sędziami podczas konkursów przemówień konferencji Efekt Kopalnia Słów. Ten filmik jest częścią przeszkolenia dla sędziów. Do poruszenia zostały nam jeszcze dwie kwestie. Po pierwsze, etyka. Podczas oceniania mowy skupiamy się wyłącznie na prezentacji. Poza stołem sędziowskim zostawiamy takie rzeczy jak wiek, płeć, orientacja polityczna, pochodzenie osoby, przynależność klubowa, sympatie osobiste czy kwestie niepełnosprawności. Druga kwestia to protesty. Istnieją trzy podstawy do zgłoszenia protestów. Po pierwsze, braki formalne, tak zwane eligibility. Po drugie, kwestie autorskie, tak zwane originality. I trzecie, złamanie zakazu odnoszenia się do innych mówców. Jeśli chodzi o kwestie autorskie, pamiętajmy o zakazie, zgodnie z którym nie więcej niż dwadzieścia pięć procent mowy może stanowić cytat. Natomiast każdy cytat, który pojawi się w mowie, musi w tej mowie zostać wskazane jego źródło. Protesty mogą wnosić wyłącznie sędziowie głosujący oraz uczestnicy danego konkursu. Protesty należy wnosić do głównego sędziego danego konkursu i lub osoby prowadzącej dany konkurs. To tyle, jeśli chodzi o przeszkolenie sędziów. Przed nami wspaniała konferencja. Do zobaczenia.